Uwaga, widzowie, przygotujcie się, bo robimy wyścig na beczkę w górę. Kto będzie szybszy ode mnie? Czy ty klikający łapeczkę w górę, czy ja podbiegający do moich przyjaciół, którzy tam stoją właśnie? Za 3, 2, 1, klikajcie teraz, biegnę! Wziu, szybko, szybko, szybko!
Dawaj, dawaj!
I koniec, koniec wyścigu.
Dawaj, leć.
Kto kliknął łapeczkę w górę? Jestem przy przyjacielach właśnie moich. Alek, jaki ty masz fajny kolor bluzy. Co to są, jakieś kaczki?
To kaczuszki są.
Kaczuszki to są.
Jakieś kaczki, okej, ja mam tutaj uśmiechniętą, każdy ma swoje kolory, ale dzisiaj musimy mieć tylko jeden kolor, tylko jeden. Jeden kolor i to będzie kolor brązowy. Musimy wszystko mieć na brązowo.
Co? Taki
<laughs>
Na brązowy, a...
brązowy to tak nie pasuje do dziewczyn.
Patrycja nie lubi brązowego, no właśnie, do dziewczyn to nie pasuje.
Niezbyt ładny on jest.
No, nie pasuje, tak samo do drugiej blondynki, ale musimy mieć tylko brązowy. I zmieniamy kolory! Szybko zmieniamy!
No dobra.
Zmieniamy, ja też zaraz będę musiał.
Ja idę sobie zrobić włosy do fryzjera.
Okej, zmieniamy kolory, zmieniamy kolory, zacznijmy od włosów.
To ja idę do sklepu.
Okej, idziemy właśnie zmienić, a chodź tutaj, możemy usiąść, dobra, usiadli. Okej, zmieniamy na brązowy, gdzie jest brązowy?
Ja gdzie ze mną?
A ty nie masz tutaj. My zmieniamy se, patrzcie,
Ja umyję włosy.
Robię!
zmieniamy se kolory włosów. Gdzie jest brązowy? Ja tu nie widzę brązowego.
Musisz trochę tak na pomarańczowy, tak trochę. I tam w dół.
Czekaj, próbuję go znaleźć, próbuję znaleźć brązowy.
Jakie włosy ja mam, co jest?
Ty, gdzie jest ten brązowy? Czekaj, <laughs> ja próbuję go znaleźć. Tutaj? To taki? O, dobra, mam. Uwaga, robię, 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 robię.
Ale nie rudy!
No to jest brązowy, jak nie brązowy?
Ty pomarańczowy jakiś robisz chyba, czy co?
Jo, co ty gadasz za bzdury? Dobra, zrobię taki, no. Okej, zmieniłem.
<laughs>
Uwaga, uwaga, robimy, robimy. To jest brązowy i patrz, wychodzę, wychodzę.
Pokaż.
I teraz zobacz, widzisz? Jest brązowy, jest.
Wow, no dobra.
Teraz ja też chcę.
To taki ten, czekaj, ja muszę bardziej.
Ja mam trochę ciemniejszy chyba.
<laughs> Bardziej, czekaj, gdzie jest ten brązowy? Ten może.
Kasztanowy ja zrobiłam.
Okej, teraz bum, robię teraz, teraz będzie brązowy, teraz będzie... Co to za koń tu się pojawił z tyłu? <laughs> Ty!
Ej, co to za koń się pojawił właśnie?
Jakiś koń pojawił się z tyłu brązowy. O, dobra, mam brązowe włosy. O, jest git.
Elegancko.
O, mamy fajne, no. I teraz jeszcze Alek robi brązowy.
Ej, a jak to potwierdzić, żeby mi zrobiło?
A... Ty, a w ogóle co to za koń?
Musisz kliknąć na ten kolor tam.
Ty, co za koń się pojawił jakiś brązowy? <laughs> Dla wszystko musimy właśnie jeździć też musimy na brązowo. Nie możemy mieć auta innego koloru. No, w takim razie ja biorę rower na przykład i muszę zmienić ten kolor też na brązowy, bo używamy tylko jednego koloru. Nie możemy innego. Więc ja sobie biorę brązowy i gdzieś taki.
A ja se autko biorę, proszę.
Okej, pomalowałem brązowy, dobra, o, wy macie autko. Ej, nie może być taki, nie może, nie może, zmieniaj!
Czekaj, ja już zmieniam, zmieniam, szukam.
Zmieniaj! Zmieniaj, nie może być tylko jeden, nie może być różowy. O,
Zmieniaj kolor.
Już mam.
teraz może być, no, bo wtedy ban.
Musiałam poszukać, spokojnie.
Bo wtedy macie bana. Jak kto będzie miał inny kolor, to ma bana. No, jedziemy teraz dom sobie zrobić, a jeszcze siebie musimy przebrać. Czekaj, jeszcze
Jeszcze
A właśnie,
my.
przebrać się musimy.
jeszcze my. O nie.
Ej, gdzie są tu ubrania? Tam są ubrania. Jedziemy teraz do sklepu z ubraniami. No jedziemy tutaj do tego sklepu, a wy widzowie możecie pójść na sklep mój z ubraniami. Zobaczcie, też mam swój sklep! Taki sklep! I też mam właśnie nową kolekcję SmileSlow Team. Mam koszulki, bluzy, poduszki, szaliki, jak tutaj widzicie z tyłu, patrzcie. Dużo różnych rzeczy jest i nie tylko. Mam też skarpetki, zobaczcie, takie fajne, eleganckie. Wszystko z dobrej jakości, starałem się, grafika jest z każdej strony, tak samo mam zeszyty. Zobaczcie, nawet mamy czapkę elegancką. Minka jest taka piękna, haftowana, wytrzymała, więc wpadajcie zobaczyć smileslow.pl, a jeszcze nawet mam poduszki uśmiechnięte, takie uśmiechnięte jak ja. I też możecie być uśmiechnięci. <laughs> Więc wpadajcie zobaczyć. A teraz idziemy na Roblox i zmieniamy kolor. Ja muszę też, ej, Kolor sklepu swojego muszę zmienić. <laughs> Musimy wszystko zmieniać na brązowy. To ja też bym musiał to zmienić. Dobra, w takim razie wchodzimy i zmieniamy ubrania. Bierzemy je też brązowe. Dobra, tutaj mamy jakiś kolor, czekajcie. Gdzie jest ten kolor? Jaki wybieracie? Tutaj nie ma? Czekaj.
Brązowy trzeba, nie?
Ej, nie, właśnie nie widzę. A dobra, weźmy w takim razie, wejdźmy sobie ubiór tutaj i zmieńmy sobie właśnie ten ubiór tutaj, po prawej stronie, bierzemy.
Ja nie mogę coś.
Czekaj, zasłoniło mi się coś. Ej, muszę podejść tutaj. Dobra, zmieniamy. Uwaga, klikamy teraz tu i wpisujemy brown. Brown, czyli kolor brązowy. Mam nawet brązowe włosy, dobra, klikamy brązowe włosy, nawet mogę je wybrać sobie albo je zmienić. Dobra, ale ja bym chciał jakieś ciuchy. No to w takim razie wpiszmy sobie brown, dobra, szukaj dla chłopców i klikamy sobie brązowy, na przykład zmienię tutaj, o, brązowy będę miał. Jeszcze spodnie brązowe, zobaczcie, elegancko i cały będę brązowo, fajnie teraz wyglądam. Tylko jeszcze może tą koszulkę bym zmienił sobie na jakąś może lepszą. No i teraz jeszcze, czekaj, włosy mi się zmieniły. Ej, włosy, właśnie. Ty, włosy mi się zmieniły, jak kliknąłem. Ej, to i muszę mieć włosy też brązowe. Zaraz, zaraz je zmienię. Okej, mamy teraz koszulkę, wezmę może taką. Dobra, jestem teraz na cały brązowy, elegancko. Jeszcze włosy, ale wpiszemy sobie, bo mamy też tutaj hair, wpiszę sobie brown. Okej, i powinny mi się zmienić. Uwaga, bum! I teraz mam, są, zmieniły mi się. Patrzcie, jak ja wyglądam, lol, normalnie jak nie smileslow. Okej, mam brązowe, a buty da radę zmienić, czy nie? Chyba butów nie da rady w Robloxie, w Brookhaven.
Da się, ja mam zmienione.
A jak zmieniłeś? Jak zmieniłeś buty?
No spodnie zmieniłem i spodnie od razu z butami miałem.
Aha, a ja mam jakieś na dole takie... A nie, są brązowo, brązowo-białe, dobra, są brązowe, okej. Okej, to mamy i teraz jedziemy do domu, gdzie też będzie na brązowo. No to w takim razie wsiadamy do auta, dawajcie. I musimy teraz do domu jechać i też zrobić tam na brązowo. Patrzcie, wszyscy jadą na brązowo. Dawaj, wskakuj, wskakuj.
Czekaj.
Domy zrobimy sobie tutaj, ale pierwsze to mój będzie domek. Weźmy sobie, zróbmy tu, elegancko, patrzcie, jak wyglądają dziewczyny jak brązowo. Na tutaj parkujemy sobie, robimy dom, ale dom też będzie, czekajcie, jakiego koloru dom? O, jest brązowy, jest brązowy dom, jest brązowy dom, widzę, ale on jest taki brązowo-biały.
Brązowy musi być.
Czekajcie, szukamy teraz domu, żeby też on był brązowy. No to patrzymy na prawą stronę.
Można zmienić kolor zawsze domu, nie?
A można zmienić kolor domu?
Tak.
O, a jaki jest cały biały, ja zmienię na tego. Mogę to zrobić?
No to powinien być brązowy.
Czekaj, uwaga. O, dobra, dobra. Jest biały, jest biały i teraz jak zmienić dom koloru biały? Czekaj, jak go zmienić?
Jak wejdziesz, o patrz, ja już mam chyba.
O, dobra, patrzcie, wchodzimy, dom jest biały, ładny, taki piękny. I teraz jak go zmienić na brązowo? Wchodzę.
No wejdź tam i wejdź w domek.
Kolory. O, dobra, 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 mam. Open, control open or cannot open. Co? <laughs> Co to mi pisze?
No.
Ej, control open or cannot open. <laughs> A tutaj, dobra, kolor domu, okej, mam, XD.
Tylko że on się chyba cały aż taki nie zmieni trochę.
A, uwaga, uwaga, zrobię, zrobię. Pum, zrobiłem, jest! Zrobił się trochę.
Zrobił się... Słabo!
No, nie aż tak.
Nie, usuwam dom, nie mogę taki mieć, nie mogę taki mieć, usunąłem dom, nie mogę taki mieć.
Ja mam tak, cały dach mam brązowy.
Ty też nie możesz takiego mieć, nie możesz! Biały!
No, szukam dalej.
Okej, usuwamy domy. Nie możemy mieć domu białego, musi być brązowy. No, jest taki brązowy, ja już znalazłem. Pu, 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 mam! Patrzcie na to!
Też już robię.
Zobaczcie, mój nowy dom. <laughs>
Ej, co ty robisz taki, jak ja myślałam już?
O, ty też masz? No, taki jako może być.
O, brązowy.
Patrzcie, ja mam cały brązowy, widzicie? Zgadza się.
Próbuję jeszcze zmienić i zobaczę, czy coś się tu zmieni.
Dobra, patrzcie, mam brązowy domek, on jest troszeczkę słabszy.
O.
O, Patrycja też ma brązowy, dobra, też się zgadza, też może być. Masz cały brązowy, dobra. Okej, to czyli możemy pójść do środka, dobra. I teraz w nim też musimy mieć, jaki mam domek mały. <laughs> Tu mam 8 alek na brązowo.
A co będziemy dzisiaj jeść?
I musimy właśnie jeść jedzenie też brązowe.
Ej, a mogę tą pizzę?
Ej, łapeczka w ogóle też musi być brązowa, widzowie.
Kurczak jest brązowy.
I subskrypcja też, kliknijcie subskrypcję, widzowie, żeby zamienić na brązową subskrypcję. Pum! Pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce, żebyście strzelili tam na dole, a teraz musimy wszystko mieć na brązowo. No i czekaj, w kominku mogę rozpalić, czy nie? Dobra, tutaj...
Masz picie.
Tu są jakieś różne rzeczy.
O, dzięki.
Dom fire. Nie, nie chcę, żeby płonął. Dobra, o, mamy brązowe lody. Nawet lody brązowe, zobaczcie, jemy sobie elegancko. I teraz musimy tutaj też zmienić na brązowo. Czekaj, tu mamy, możemy sobie safe nawet, safe mam brązowy, otworzyłem, o, ile robuxów, moje, moje, moje.
Ale pieniędzy nie możesz, bo one nie są brązowe.
No właśnie.
A, pieniądze nie są brązowe, ej, to nie mogę robuxów.
Ha, ha, ha.
Wyrzucam, usunąłem, usunąłem, dobra.
Ty, będziemy biedni teraz.
Okej, mamy, tak, <laughs> właśnie biedni, biedni, bo robuxy są zielone. Ja mam cały dom na brązowo.
Ej, nie możemy korzystać z toalety, bo jest biała. O.
Zobaczmy teraz u Patrycji, jak jest w środku u Patrycji, bo u ciebie będziemy musieli zmienić dywan, łóżko, będziemy musieli też postawić jakiś namiot brązowy.
No ściany są brązowe, ale krzesło jest, mogę usiąść na krześle chociaż.
Ej, ale nie możemy otwierać drzwi, bo są białe.
Dobra, okej, ty też masz to brązowe.
Ej, co wy robicie?
<laughs> Nie może, nie, no to już możemy przejść, no bo jak będziemy chodzić, nie? Dobra, i teraz...
Teczkę mogę postawić, o proszę bardzo.
Za oknem.
Dobra, i teraz dajemy brązowe, szukajmy w plecaku i wpiszmy sobie, tutaj jest taki props, czekaj, możemy sobie wejść do tego.
O, walizeczki pasują.
O nie, łóżka nie są brązowe, nie.
Czekaj, gdzie on jest?
To nie będzie dzisiaj spania.
To musisz pokolorować. Okej, props mam, uwaga, teraz wpiszmy sobie i mamy brązowe, jakie są brązowe?
Jak mam ci łóżko pokolorować?
To jest brązowe. Trumna jest brązowa dla Alka. Patrz na to, trumna dla ciebie.
O, będę miał gdzie spać.
<laughs>
Tutaj damy właśnie jeszcze, żeby powiedzieć.
Czekaj.
Tu proszę bardzo.
O, elegancko, co jest grane? I mamy na brązowo. Alek dzisiaj jest brązowy. Dobra, i teraz weźmy coś innego. Jeszcze mamy pudła brązowe. O, Alek się położył elegancko. To jest twoje nowe łóżko, Alek. To jest twoje nowe...
Widzę, dobra, to ja śpię, dobranoc.
To jest łóżko Alka brązowe, słuchajcie. <laughs> Co tu robi koń znowu? Co jest koń cały czas, koń?
Ten koń za nami coś.
Ej, chodźmy teraz do góry. Gdzie jest łóżko? U góry? Tu jest piętrowe, czy nie? Czekaj, tutaj...
Tak, tu zapraszam, tu się wchodzi.
Okej, tędy trzeba przejść. Dobra, idziemy tu, tędy.
Uwaga, muszę kichnąć.
Dobra, uważajmy. I teraz musimy z tej strony wejść i tu, na tych łóżkach nie możemy.
Już.
Nie możemy tutaj spać, musimy zrobić łóżko swoje. No, w takim razie patrzymy.
Ja mam trumnę.
Okej, no to tutaj chodź do góry, musimy cię ustawić. I teraz dajmy...
To weź mi tą trumnę, ja nie podniosę.
Ej, mam, patrz, mam łóżko. Jest wersalka, patrzcie, mogę postawić wersalkę, dobra. Bo...
No to chociaż tam można spać.
O, patrzcie, i mogę sobie tutaj przysłać, widzicie? Zamiast łóżka, dobra, to pasuje. Co jeszcze brązowego jest? Mamy, o, mamy, co jest, domek brązowy się pojawił w środku, lol.
Ej, co to za dom? Halo?
Ej, dobra, tutaj też może być dom. No a co jeszcze możemy mieć? Krzesło brązowe jest też, jest krzesło brązowe.
Tak, krzesło. No to na krześle śpimy dzisiaj.
Ej, oddawajcie tą kanapę.
Ej, czemu ona się zabrała? Nie wiem, lol. No i teraz mamy brązowe krzesła, zobaczcie, i też możemy siedzieć na brązowo. No ale zobaczmy, co jeszcze mamy brązowego. Trumna, balony. Balony są brązowe, nie czerwone, to nie pasuje. No coś innego, musimy wyszukać po prostu coś, co by było brązowe. Dobra, patrzymy sobie tutaj jeszcze. Tu, o, mam walizki brązowe, dobra, to mogę postawić.
Walizki są, no.
A są, patrzcie, elegancko.
Już są na dole.
Ta może mieć brązowego. Ej, rozpadało się, jest burza! O nie, deszcz!
No i to jaka?
O nie, deszcz pada.
Ej, nie możemy deszczu doczekać, bo deszcz jest biały, nie jest brązowy. Chyba że... Ej,
Niebieski jest.
O nie.
co jest?
<gasps>
Powódź jest brązowa! Ej, patrzcie! Deszcz jest brązowy, o fuj, ale to jest nasz kolor, to możemy chodzić w tym kolorze.
Ale brudna woda! <laughs> No tutaj możemy.
Dobra, ej, możemy chodzić w tym kolorze w takim razie. Chodzimy, patrzcie.
Ej, ciekawe, czy tutaj można dać skuter wodny jakiś, czy coś?
Jest taka powódź jakby i teraz mamy właśnie kolor brązowy, czyli nawet woda jest brązowa.
Nie można.
Ej, zmieniliśmy Brookhaven na brązowo. Nawet woda, czyli deszcz się zmienił na brązowy, patrzcie, bo jest, zgadza się.
Ale błoto.
Zgadza się, no jest brązowy, dobra. Okej, czyli i to jeszcze zmieniliśmy, a jeszcze cały Brookhaven trzeba zmienić. A ten kolor tutaj by trzeba było.
Całe calutkie trzeba.
Kolor policji trzeba by było zmienić.
Wszystko trzeba zmienić.
Samolot trzeba zmienić u góry. A, idę do góry zmienić samolot. Ale patrzcie, cały Brookhaven robi się na brązowo. Dobra, teraz sobie tutaj przechodzę, ale burza się zrobiła. Okej, przeskakuję sobie teraz tędy, tutaj idę, dobrze. Teraz tu przechodzę, tak, super. I mamy samolot, ale musimy, w sensie helikopter mamy. Uwaga, możemy zmienić kolor? Możemy. Bum!
Tak, chyba można, co?
Zmieniłem kolor, zmieniłem kolor. Czekaj, jest wojskowy taki, ale jest brązowy bardziej, nie? Okej, lecimy, dawajcie, helikopterem polecimy. Jeszcze jest taki żołnierz stalowy, to jest szary, nie?
A helikopter jest brązowy?
Taki jest czarny, taki jest bardziej brązowy, dobra. Okej, wsiadaj, lecimy. Lecimy, w burzy się lata czy nie?
O, jestem.
W burzy chyba się nie lata.
Chyba się nie lata, no.
No tak średnio.
W burzy lecimy helikopterem, lecimy, lecimy, zmieniamy Brookhaven cały na brązowo. Woo, lecim!
Ej, ale prowadzić umiesz?
Ej, czemu to nie leci? Lecim, lecim, lecim do góry, do góry, do góry!
Dawaj!
Wow, przyspieszamy, przyspieszamy, szybko mamy.
Patrzcie, jaka powódź z góry! Całe Brookhaven zalane.
Ja, Brookhaven się zrobił na brązowo, zobaczcie. Ej, to działa.
Ej, to dobrze, my możemy żyć w takim Brookhaven.
Ej, widzicie to? O, piorun tam walą, widziałem piorun po prawej.
Ej, ja też widziałam piorun. Możemy na
No.
Piorun widziałem.
wyspę, tam jest brązowo, na wyspę!
Gdzie jest na wyspa? Patrzcie, ej, cały Brookhaven z góry zrobiło się na brązowo, lol.
Ej, co się tak ciemno zrobiło?
O, jo, o lol, ale się zrobiło ciemno. Ej, co się dzieje?
Bo musisz w dół trochę chyba.
Dobra, patrz, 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 zrobiło się. Ale się buguje. Patrz, tam jest na brązowo całe.
Na wyspie możemy zamieszkać, bo wyspa jest tak trochę brązowa.
Dobra, to jedziemy na wyspę, lecimy na wyspę.
Ej, zalało całe Brookhaven.
Gdzie jest ta wyspa?
No naprawdę grubo jest.
Zalało, no. Dobra, i teraz lecimy. O, tu jest duży brązowy kolor. Patrzcie, ile tutaj brązowego jest. Musimy na tej wyspie zamieszkać.
Ja.
Bo na Brookhaven, jak mi nie zmienimy koloru, to musimy tutaj.
To tutaj zrobimy chatę.
Okej, tu robimy chatę, tu mieszkamy. I teraz lądujemy, wysiadamy, spadło. A, jak wywaliło was.
O, patrz, wylądował, lol, nie spadł. Możemy znowu
O, całe
Wiesz, jak ładnie.
nim lecieć?
szczęście.
Patrz, znowu możemy nim lecieć, lol. To w razie w odlecimy. Ej, on działa. Lol, dobra, to niech git, to niech jest w takim razie. Okej, czyli tutaj zamieszkamy. Tutaj musimy zamieszkać na tej wyspie. Ile tutaj koloru brązowego jest? Zobaczcie! Wow, wszystko na brązowo.
No naprawdę dużo.
Teraz robimy Brookhaven cały na brązowo.
Wszystko brązowe jest.
Na brązowo wszystko. Dobra, teraz tutaj stawiamy chatę. Dawajcie, robimy chatę tutaj. I tu musimy zamieszkać.
A jaką chatę postawić?
Tu możemy tylko żyć, no, w kolorze brązowym, inaczej nie. Kolor skóry też na brązowo dajemy, ej.
Dobra.
Bo to...
Ej, dobra, ja coś tu stawiam.
Dobra, okej, stawiasz elegancko. Dobra, dajmy teraz, o, domek mamy brązowy, super. Będziemy tutaj mieszkać, to jest nasz nowy dom. <laughs> Dobra, elegancko mamy. I teraz wezmę kolor skóry nawet zmienię. Czekaj, kolor skóry gdzie jest? Tutaj? Nie, gdzie on jest?
I słuchajcie, my mamy takie te szkielet domu możemy z tego zrobić.
A tu jest, dobra, mam.
To też jest takie brązowe.
O, elegancko teraz wygląda, dobra, musi się zmienić.
Ej, coś się pali. Halo.
O, co się dzieje? Ej, co jest? Zapaliło się! Ej, uważaj! To nie jest kolor brązowy, to jest czerwony.
Robimy dom.
Czerwony nie może być. Ej, weź to, ugaś to.
Jak to cofnąć? Jak to cofnąć?
Nie wiem, dobra, ale robimy dom.
Kliknij to!
Robimy dom z desek. Ej, tworzymy dom z desek, dobra.
Szkielet domu robimy.
One są takie jasno brązowe, ale mogą być. One są takie jasno, nie?
Dobra, to ujdzie.
Dobra, to ujdzie. Robimy dom, patrzcie. Tutaj Patrycja stawia elegancko.
Ja mam pudełka brązowe.
Dobra, to pudełka. Dobra, stawiaj. Co jeszcze może mieć brązowego? Postawię też auto jakieś super. Ej, ja mam zablokowane? Miałem wykupione, lol. Dobra, ej, teraz nawet jak pojedziemy popływać, to też musimy mieć na brązowo. Dobra, biorę teraz auto na brązowo. Czekaj, gdzie jest to auto? Dobra, zamienimy sobie to auto, biorę.
Ja tu pokój buduję.
Dobra, zaparkuję naszym autem nowym.
To buduj.
I kolor pojazdu brązowy. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu będzie brązowy taki. Pum, zmieniłem na brązowy. No, elegancko, tu wjeżdżamy. Pięknie i jest. No taki <laughs> trochę nieudany ten brązowy. Czekaj, muszę jakoś lepiej zmienić to. Czekaj, tu jest kolor, dobra, potrzebuję gdzieś tak zmienić.
No nie, usunęło mi dom.
O, dobra. I teraz będzie brązowy.
I co ja zrobię?
A teraz jest brązowy, o.
Będziemy jeść chwasty, bo co innego.
Dobra. I chwasty musimy jeść.
Płasty będziemy jeść, no dobra, jak trzeba.
<laughs> Ej, no jak wszystko na brązowo jest, nie?
Ja mam małpkę brązową, patrz.
Patrzcie. Okej, to jest nasz nowy dom, widzowie. Tutaj mieszkamy na kolorze brązowym. A wy, widzowie, jaki kolor lubicie? Napiszcie w komentarzu i wpadajcie na mój sklep SmileSlow Team. Pierwsze w opisie macie, więc wbijajcie i widzimy się jutro. Cali brązowi pozdrawiamy. <laughs>